Cześć Wam, Tomek z Longboardy kropka p l. Mamy dzisiaj dla Was mega fajną propozycję od Bustina. Jest to Bustin Big Double Kick Yoface, czyli taka kurde wielka deskorolka, naprawdę fajna. Niebieska, z taką grafą nanoszoną tutaj właśnie sitodrukiem. Długość tej deski to sto cztery przecinek pięć centymetra, jej szerokość to dwadzieścia cztery i pół centymetra, a wheelbase to można regulować od pięćdziesięciu dziewięciu odpowiednio do sześćdziesięciu trzech centymetrów. My standardowo montujemy tą dechę na trakach Paris oraz kółkach Divine lub yy, Abiak jedenaście lub Bustina. Wszystko zależy, jakich szukacie. Decha, jak widzicie, to jest naprawdę taki twin deskorolkowy, duży, świetnie nada się jako dancer. Spokojnie wykonacie na niej wszelkiego rodzaju triki oraz zbombardujecie największe góry. Głęboki concave, który jest płaski w środku, taki minimalny dosłownie W S, ale ogólnie jest płaski. Flary na kołach, także będziecie mogli spokojnie lokować swoje stopy podczas slajdów. Jest to niezwykle uniwersalna decha, która świetnie nada się i na miasto, i do trików, i do bombardowania górek. Jeżeli szukacie naprawdę czegoś doskonałego, w dosyć przystępnej cenie, czegoś, na czym wykonacie każdy, nawet najtrudniejszy trik, to właśnie będzie to. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej dechy lub innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiadam na wszystkie wasze maile. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Big Double Kick, Longboardy kropka p l.